E, siemanko wszystkim, Śmietnikowy Artysta z tej strony. Jeden z was, jeden z was ludziska, pozdrowienia dla wszystkich. E, dzięki za komentarze, e, dzięki za, za motywację. Mam nadzieję, że też znajdujecie ciekawe znaleziska. E, ja jestem na e, pierwszym kontenerze, wyszedłem w nocy, wiecie, bo jest pierwsza, pięćdziesiąt sześć, jakoś interesuje. E, no i co, mamy taką e, ciekawą sytuację, od razu atakujemy z grubej rury, e, bombardujemy e, różnymi artefaktami, mam nadzieję, bo nie wiem, co jest pod spodem, ale mam dla was dwie niespodzianki. E, słuchajcie, patrzcie, od razu przejdźmy do rzeczy. E, jedna niespodzianka, przejdźmy do rzeczy. E, to jest tutaj, to jest, patrzcie, kontener. Taka miejscowa w ogóle, taka miejscowa, jesteśmy na takiej miejscówie. Luknijcie, wszyscy już chyba śpią. Także śpijcie normalnie, spokojnie. Śmietnikowy artysta będzie cicho, będzie cicho, mimo że patrzcie, co widzimy. Patrzcie, to jest jakiś, patrzcie, niesamowite kieliszki, pobite, niepobite, kurde, kryształy. Co my z tego uratujemy? Co my z tego uratujemy? Jak myślicie? Patrzcie, popielniczki jakieś, pełno kieliszków. Gdzie to sięga? Na samo dno. Masakra w ogóle, co oni wrzucili? Patrzcie, jakie zastawa całych talerzy. Całe talerze z Wawela, ale pobity ten, a tamte dobre. To są nowe rzeczy. Nie wiem, gdzie to sięga, nie wiem, ile to sięga. Zobaczcie, cukiernica tam jest jakaś, widzicie? Patrzcie, cukiernica. Także ja to zobaczę, będę to z wami robił. E, mam drugą reklamówkę też dla was. Gdzie ona jest, gdzie ona jest, gdzie ona jest, gdzie? O, tu. Tutaj już szukałem, wiecie? I, i, i doszedłem do takiej reklamowy. E, mianowicie, mianowicie już wyskoczyło takie etui do telefonu nowe. Zacznijmy od tego. E, tutaj wyskoczyło, zobaczcie, co wolicie, może reklamówę pierw potem, prawda? Pierw dawajcie zrobimy ten, ten, dawajcie zrobimy pierw ten nasz, ten nasz, prawda, tutaj depozyt tych, tych rzeczy, to jest niesamowite, więc wyciągamy razem, na bieżąco. Chcecie ze mną wyciągać? Kto chce wyciągać depozyt? Palec, palec do budki. A, przeciążyliście? No i patrzcie, co z tego uda się uratować. Talerze piękne. Z Wałbrzycha, o fuck. Wałbrzych, wyrzucili Wałbrzych, ale elegancko. Także tu będziemy składować ten nasz... Ja może shorta nagram jeszcze z tego. Dobra, ja shorta nagram i się zaraz z wami połączę. Albo dobra, shorta może nagramy z tego. Shorta może nagramy z... jak już wyciągnę. Także wyciągamy może na plastry to, bo to jest za duża sprawa, prawda, żeby wyciągać na małe ilości. Kamery trochę nie naładowałem tak dobrze, ale kubeczki tu zaraz to posprzątamy spokojnie. Pierw, pierw trzeba zabezpieczyć jak najwięcej artefaktów. Zobaczcie, sprawdźmy, czy te talerze z Wałbrzycha są całe. Zobaczcie ze mną, jakie są te talerze. Taka miejscowa w ogóle tajemnicza. Siadajcie tam normalnie, tutaj siądźcie, tutaj i normalnie siadajcie ze mną i zapatrzcie sobie kawczany. Zapatrzcie kawczany, a tutaj śmietnikowy artysta przejrzy tego Wałbrzycha. Fajne, widać, że było gdzieś w piwnicy. Także to trzeba będzie sprawdzić z karaluchów i gruntownie od razu wyczyścić, ale jest w świetnym stanie. Tylko trzeba wyczyścić, prawda? Patrzcie, to schodzi.
Ale to jest piękny Wałbrzych, którego już teraz nie dostaniemy nigdzie indziej, ponieważ fabryka w Wałbrzychu... Co to było? Ty, ktoś rzucał czy nie? Nie. No niemożliwe. Tutaj ludzie są mili, prawda? Uprzejmi, kulturalni zawsze byli. Dobra, patrzcie, ile talerzy z Wałbrzycha. Co, lecimy dalej? Cztery minuty już, kurczę, lecimy dalej. Trzeba to, ja nie wiem, czy wam nie zacznę się łączyć potem. Taka filiżaneczka. Ja to będę robił, dobra, ja to będę wyciągał, słuchajcie, a potem podsumujemy. Pierw szybko wyciągamy, a potem wielkie podsumowanie. Coś fajnego chcę wyciągnąć, żeby w końcu coś uratować dobrego. Co tutaj, ten kieliszek cały będzie niepobity. To, pa, fajne, ty. Ty, to jest Egiptian Turkish z Egiptu to jest. Ty, egipska porcelana, fajne to. Sami tu może będziemy wyciągać, o, tu dawajcie. Tu będą, będą artefakty leżały, wszystkie co uratujemy, to po prostu dajemy tutaj. Tak? Także kawy, mam nadzieję, parzy się zaparzone, bo tu trochę tych artefaktów wyskoczy. O, sorki, patrzcie, patrzcie, trzeba uważać. Jest tutaj jeden uszkodzony. A drugi też jest uszkodzony. E, e, czekajcie. To bardzo dobrze, bo ja nie chcę mi się tyle nosić, aż powiem wam. Patrz, trzeci też jest uszkodzony, też tutaj. Czekajcie, czekajcie. To musi być gruntowne sprawdzenie. A ten też jest uszkodzony? Też, wszystkie uszkodzone pewnie. Tak, wszystka, cała porcelana uszkodzona, dobra. Tu te talerze odpadają, te talerze odpadają, ja zaraz z powrotem. Słuchajcie, kamera jest słaba, właśnie nie możemy strzelać, nie możemy takich strzałów wykonywać, bo tu tego trochę jest. Yy, może jakiś kieliszek się uda uratować, co? Da radę? Nie da rady. Wszystko potłukł. Skurczy kot. A ta cukiernica też już potłukł? Zobaczcie, czy może cukiernica będzie cała na, na żywo i komisyjnie. Ciora. Ła, udało się, ładna, ty. Ładna cukiernica, ładna, ładna. Co powiecie o niej? Ładna cukiernica uratowana. Piękne, piękne szkło, jak wazon taki, powiem wam. Piękniutka. Także na żywo macie już poszukiwania, ratowanie. Ratujemy te przedmioty, prawda? Patrzcie. Ratujemy. Na razie trzy są. Trzy. Patrzcie, kawczany. Zobaczymy, ile uda się uratować. Ile, jak myślicie? Ja myślę, że Coca-Cola. O, cola to bierzemy. To jest artefakt z Coca-Coli. Bardzo poszukiwany przez kolekcjonerów. Dobra. Sprawdzamy dalej. Wratislavia whisky. Wratislavia wódka. Bierzemy po tej wódce. A, będzie, będzie fajnie. Zbieramy sobie. Bawicie się tak. Bawicie się tak. Taka zabawa. Szklaneczka. Potem sprawdzimy, wybierzemy, selekcję zrobimy. Także Co w ogóle, jak spędziliście weekend? Weźcie coś powiedzcie, jak spędziliście weekend. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, że zrelaksowaliście się po ciężkim tygodniu pracy. Nescafe frappe. Ja nie miałem niestety tej okazji, bo tak widzę, widzicie, sorki, że tak. Yy, także jak dzwonicie do mnie czy coś, to prawda, to, wy, to dzwońcie wiele, parę razy, żeby to po prostu, żebym załapał, bo mogę spać, potem to gdzieś się, to gdzieś się miesza, no nie? A, o, ten fajny. A naprawdę bardzo fajny taki, kurczę, w owoce taki. Ciekawe, bardzo ciekawe. Tutaj zobaczcie, na tym podłożu. Ma fajną też tą. Ma też fajną ucho. Dobra, lecimy dalej. Lecimy na Szczecin. A ja nie wiedziałem, że taki depozyt będzie i naładowałem tylko latarkę. Tu pobity, na o. Powiedzcie, że to będzie całe. Dajcie to całe, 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 całe. Yeah! Ale fajans fajny, ty. Co to jest za fajans, ty? Patrz, jaki fajans, ziomek. Ej, siostro, bracie, jaki fajans fajny. Co to za fajans? To nie Włocławek. Co to jest za fajans? Powiedzcie mi. Co to może być? Fajne. Dawaj dalej. Dobra, słuchajcie, no jak coś tu wyskoczy, to ja wam powiem. Bo muszę pa drugą cukiernicę rozbili. A, a tam jest cukiernica. Dobra, ja to będę robił. Muszę się skupić, patrzcie, bo to jest robota, naprawdę tam coś dalej jest. Zobaczcie, widzicie, co tam jest? Pełno tego jest. Cukiernic, paki, kielich fajny. Ładny kieliszek, zobaczcie. Nie gadajcie, że nie brzydki kieliszek. Piękny kielich. Jak puchar. Takie artefakty wyrzucają. Lecimy dalej. Dobra, zrobię małą serię taką, żeby troszkę, troszeczkę latarka się podładowała i lecimy dalej, nie? I dalej się znowu połączę na, na, na wiele dłużej. Tu już porcelanka, ładno. Bieri i lecimy dalej. I my dalej mieszamy, dalej mieszamy. Tutaj po prostu, zobaczcie, zrobię wam rzut z góry. Może wy coś jeszcze będziecie widzieli. Tam widzę szkola, kieliszki pełny, cały kontener tego. Muszę się rozłączyć, żeby kamera starczyła. Na razie powiem wam, tutaj już doszedłem do takich ciekawych talerzy. Zobaczcie. Bolesławiec, Made in Poland. Widzieliście, widzieliście taką sygnaturę ciekawą? Ty, i chcę z wami, chcę z wami je podnieść. To będą kurka całe. Chyba są całe. Ty, patrz, jakie stare talerze. Z Bolesławca. Ej, te są fajne. No zobaczcie sami. O, jeden nie jest cały. Ale te są całe. Ty, takie wzory widzieliście? To jest chyba najstarsze wzornictwo Bolesławca. Patrzcie, kurczę, blade, ale on jest stary. I ten drugi, powiedzcie, że jest ten też cały. Jest cały, je! Yeah. Fajnie, też ma taką sygnaturę. Dwa piękne takie talerze.
Fu, piękny wzór, jakiś po prostu, kto to robił? Prawdziwy, prawdziwy artyzm. Prawdziwy artyzm z Bolesławca. Tu odkładam takie rzeczy, które nie wiem, czy wezmę, czyli nie wiem, co to jest. Takie Dudley's szkło, nie ma podstawki, nie wiem, do czego służy ten Dudley's. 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 Mamy jakąś butelkę dla dziecka, szklaną taką. Może zatyczka będzie ładna, nowa. Także tu odkładam takie rzeczy, których nie wiem, czy wezmę. Tutaj kubeczek All My Love, może wezmę. Także to dla Was kubeczek, ludziska moje, All My Love. Wszystkich Was kocham. No. Tak też mam takie, taki powiem Wam zamiar All My Love. Takie słowa podstawowe to się zna, no nie, ale trzeba bardziej znać ten angielski. O, to uszkodzone, to już nie wezmę. Wyskakują kieliszki różnej maści. Wezmę i pokażę Wam, bo już wyskoczyło ich więcej. Patrzcie, ile kielichów wyskoczyło. Takie, takie, jakie chcecie, takie, taki, taki. Tu tam jest taka filiżaneczka. Soplica widzieliście, Smirnoff, Smirnoff szklanka. To, to, co to było? A tutaj mamy jeszcze taką Coca-Coli, nowy kubek z cyklu Soundwave. Z cyklu Soundwave, dlatego zobaczcie sobie, to jest Soundwave. Zobaczcie ten kubeczek, a ja lecę dalej. No i co, to wam chciałem na razie pokazać takie statystyki. Niewątpliwie te talerze giga muszę jeść, tutaj będą, dobra, bo potem będziemy robić podsumowanie, to one się jak najbardziej przydadzą. Na razie to odkładamy, a potem, a potem to zbiorę wszystko stąd i jeszcze raz tutaj z powrotem dam do szkła. Tutaj talerz z Ikei jest zwykły, nie wiem, bieri czy nie bieri, zobaczcie sobie sami. Pomyślcie, a ja tutaj trochę rzeczy pogrzebię i czekajcie, zobaczymy co, czy jakiś talerzyk tutaj, o, zobaczymy, patrzcie, patrzcie, komisyjnie to się odkleja. Piękne tułowice. Nie brałem tych talerzy wiele razy, ale już bieri, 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 bieri. Czuję się jak w piaskownicy bym był. <laughs> O, patrzcie, ile tułowic wyskakuje. Już przestałem je brać, bo tyle ich zacząłem już zbierać, że one po prostu często wyskakują, więc pewnie są tak nieposzukiwane aż tak bardzo przez kolekcjonerów. No ale zobaczcie sobie sami. Tułowiczki wychodzą. O, tam, tam następne, może jakieś wazony będą pod spodem, ty. Ten nie wiem, bo ten cały w tym. Zobaczymy, kurczę. Tak, lecimy z tym depozytem, ja się rozłączam. E, I już za chwilę, pa. Fajny kielich, nie ty? Fajny kieliszek. Zobaczcie, rzut z góry macie. Zobaczcie na razie rzutem z góry. Czy coś widzicie ciekawego może jeszcze tutaj?
No, jak widzicie ciekawego, to mi od razu mówcie, obserwujcie, obserwujcie, bo ja nie wszystko widzę. Tam nie sięgam, dlatego postanowiłem, że będę wam robił rzuty z góry, prawda? Może tam coś jest w tym worku. Tam są jakieś sztućce, ty. Ja muszę to zobaczyć. Kieliszki następne, o, patrz jaki jest P R L ładny. Takie te piękne rzeczy, piękne rzeczy. Układamy te nasze kieliszki. To na pewno bieli, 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 bieli. Kto idzie na grzyby w jesień? Ze mną, dobra, macie kieliszki? Bieli, bieli. Tu macie takie coś i dalej lecimy z tym depozytem. Tak, coś tam strzeliło. Lecz, dobra, lecimy. Ja tutaj porobię, żeby nie tracić baterii. No i wam pokażę moje osiąg- nasze osiągnięcia. O, może tam coś będzie, kurczę, jakiś wazon. Zobaczymy, zaraz zobaczymy. Będzie coś ciekawego, dokopię się. Może widzicie coś ciekawego już gdzieś między tymi wszystkimi rzeczami. Bieli, bieli. Bieli, bieli. Dobra, jak coś będzie, się z wami połączę, kochani moi. I ludziska, robi się coraz bardziej ciekawie. Robi się coraz bardziej ciekawie, bo tutaj już wyszedł kolejne kubeczki, kolejne smirnofy, tego typu rzeczy. Tutaj wyszły już, już wam mówię, takie to nawet nie będę wam mówił, salaterki, ale fajne dwa talerze, takie, tego typu, z tułowic starych. Piękny wzór, świetny stan, róże. Kładę koło Bolesławca. Tutaj koło tych, co zabierzem, a o, tu uszczerbiony, nie bieli. Tutaj robię, tutaj wrzucam szkło, które potem wrzucę do szkła. O, powiem wam tak. Tu leci szkło do szkła, także co stąd będzie odpadkiem, lecimy do, do dna. Wrzucam tutaj, a potem z powrotem wrzucę do szkła. I tak będzie najbezpieczniej. Ale tam są jakieś salaterki. Zobaczcie, jest jakiś, patrzcie, w ogóle zacząłem nagrywać, bo wyskoczył już ten spodeczek kawowy z pokera. Także spoko, to już jest fajny, fajny, fa, fajny, fajna rzecz. Z czego to jest? Czwórka. To spodeczek pokerowy, to już wiem. Popielniczka. No i co? I dalej tutaj widzę już, patrzcie, w rogu, gdzie to było? Tam. Patera jakaś. Patera jest. A tutaj te salaterki, więc nie chcę, pierw muszę to podźwignąć i nie chcę uszkodzić. Może coś z nich zostanie z jakiejś jednej. Co? Jedna będzie dobra? Jedna chyba dobra. Druga nie, druga bita. Ale wzór klony, kurczę, szkoda, bo to był dobry wzór, powiem wam. To był bardzo dobry wzór. Która jest ta zbita? Jest zbita czy nie? Czy mi się wydawało? Wydawało mi się, ej. Są dobre. Nie, to taki wzór. To jest ten wzór. Tak? Dobrze mówię? Żeby nie było, żebym nie strzelił babola. Jaki to jest wzór? Fajne dwie salatery. Także ja już je układam tutaj. Fajne, fajniucha.
I druga salatera też taka. Czy to ta była? Nie. Wydawało mi się, bo to takie róże. Róże, róże, jaki to jest wzór? Róże. Powiedzcie, co to może być za salaterka? Ale mega, mega znaleziska. Także ja lecę dalej z tymi znaleziskami. Nie wiem, gdzie to rozkładać, bo tu już nie będzie miejsca. Za duże znaleziska. Zaraz będzie coś, zaraz coś się zbije. Zobaczycie, że zaraz coś się zbije i będzie problem. Dobra, ja włożę te salaterki dwie, żeby były dwie w jednym. A potem zobaczymy, dobra. I lecimy dalej. Dojdę, spróbuję tą paterę pod, z, y, nie wiem, co jest dalej. Tam może mogą być wazony, ale strasznie dużo rzeczy uszkodzili. Tutaj taki wazonik fajny, patrzcie, uszkodzony. Dobra, kopiemy dalej i się z wami połączę. Tam jest coś takiego niebieskiego, na jajka, czy co to jest? Tam mogą być różne skarby, wam powiem. Jak myślicie? Dobrze mówię? Dobra, to lecimy dalej. Taka miejscówka, a jak wypiliście kawy? No to dobrze, bo jeszcze dużo przed nami. Jeszcze przed nami bardzo, bardzo dużo artefaktów może będzie. Dobra, i ludziska, żeby się nie pogubić, żeby się nie pogubić, jestem na takim etapie. E, miałem do was już dzwonić, e, jak e, udało się wyciągnąć te półmiski. Patrz, patrz, jakie półmichy fajne wyciągnąłem to stąd. Patrz, jakie półmichy, stara jakaś porcelana A R, pisze orzeł jakiś. A R, co to jest? Co to jest? Orzeł A R? Poznajecie tą porcelanę? Orzeł A R? Patrzcie, tutaj i trzy takie półmiski. To tułowice są. To inne, patrzcie. To inne niż to. A to? To też z tym orłem. I takie trzy z taką niebieską obwolutą. Pamiętajcie, takie półmiski o, z tym orłem. W świetnym stanie. Co to jest? Zaczęły wyskakiwać więcej tych talerzy. Tych talerzyków więcej. To już wam mówię. Tu gdzie położyłem. Gdzie ja to położyłem? Nie wiem. Zapomniałem. Mniejsza z tym. Ale wyskoczył także talerz. Takie zaczęły wychodzić talerze tego typu. To jest bez sygnatury. Nie wiem, jakie to jest. Zaczęły. Tam oddzieliłem te rzeczy, które będą szły na wystawkę. Tu taki talerz wyskoczył fajny, wiecie, Lublana. I bardzo ładny, w takie wzory. Do przeczyszczenia. Ale piękny. No i co dalej? Trochę więcej już tych tułowic wyskoczyło, cztery są. To nie bierzemy, to wyskoczył arkorok, też nie bierzemy, ale może ich jak najbardziej. To też tułowice, nie weźmiemy ich. Jak najbardziej, to może ich chyba na wystawkę, nie? Także damy to na wystawkę. A tutaj już taka sytuacja była, a, a z tego tematu, a to widzieliście, to widzieliście ten spodeczek? Nie wiem. To jeszcze jedno wyskoczyło, co to?
Pęknięte. Nie, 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 nie. Wyskoczył trefl jeszcze z tego e, kawowego zestawu. E, no i lecimy dalej. I lecimy dalej, bo podejmę z wami, e, podejmę z wami tą paterę e, na żywo. Podejmę. Będziemy razem przy tym podjęciu, czy będzie cała, nie wiem. Jest w woreczku, więc widzę, że jest szansa, ale nie wiem, no zobaczymy. Włóż albo przewóz. Raz się, raz się wyciąga taką, o kurka, ale walło. I cała chyba jest. Dobra. Ułożymy ją sobie, mega znalezisko. Chodź dalej, zobaczymy, co tu jeszcze jest. Zobacz. Lecimy dalej. Jak coś będzie, się z wami połączę. Dobra? To trzeba delikatnie robić. Tam są jakieś talerze już, patrzcie, widzę. Dobra, delikatnie. A co to jest to? Dawajcie to niebieskie wyciągniemy. Gwizdek został. Proszę, jakiś gwizdek tam był, patrz, gwizdek był. Kurde, delikatnie, Maciej, co ty robisz? Co to jest? Taca do jaj. Taca do jaj taka wyskoczyła, ale jazda. Mamy tacę do jaj, żeby ładniej. To jest jeszcze taca do jaj. Dobra, lecimy dalej. No i dobra, ludziska, zobaczcie. Ja już to przerobiłem praktycznie, mi się wydaje, że do dna. Tam już nic więcej nie ma, ale wy zobaczcie, są tylko te potłuczone sprawy e, zostały. Tutaj odłożyłem rzeczy, które zaraz przesypię z powrotem. Ubite, patrzcie, co oni bili, jakie fajne rzeczy są ubite. Czeska porcelana też taka trochę ubita. Tu jeden krysztalik ubity, ale drugi, drugi się zachował, także jeden mam. Jeden zachował się i zobaczcie tutaj teraz do rzeczy, co udało się ocalić. To jest ta cała wystawa. Zobaczcie, rzut z góry. To jest ta cała wystawa, którą udało się nam ocalić. Jajka z nowych rzeczy, doszło co z nowych rzeczy. Są trzy te kawowe, do kawowego zestawu, tu mamy trzy. Jest troszeczkę, doszły takie talerze ładne z takimi łabędziami jeszcze. Ale do talerzy przejdziemy zaraz. Na razie skończmy to wszystko tutaj. Doszło parę jeszcze tych kubeczków Coca-Coli. Doszedł taki Coca-Cola z euro. Ile to było? Patrzcie, kolekcjonerski, stare euro jakieś chyba. Jakiś kolekcjonerski z takim piłkarzem, nie wiem, to może być coś dobrego. Ze Smirnoffa dwa. Ten widzieliście, jest jeden taki. Mi się zwłaszcza podoba. Ten się udał cały ocalić. Powiedzcie, czy to kryształowy jest? Patrzcie, fajny. To jest kryształowy kielich, ale jest mega ładny. Tu go pokażcie. Od razu wam pokażę taki talerzyk. Fajny, jakby ceramiczny, wziąłem go, bo jest ciekawy. Nie, jest naprawdę bardzo ciekawy talerzyk.
Jest naprawdę ciekawy. U dołu taki. No i co, no i co, no i co tu jeszcze mamy? Zobaczcie sami. Taki Pandi Choco. Kubeczek się ocalił. Ten krysztalik bardzo ładny. Bardzo ładny. Ceramiczny kubeczek. Tutaj kole, Smirnofy, różne, różne po prostu kubeczki coli się ocaliły z różnych, różnych okazji. O, to z K F C. K F C nawet. K F C cola. Tu cola taka. Sound Good. Tu też se Sound Goody z coli. Tutaj tak samo. Jaki to jest kubek? Który rok? Nie pisze. Company All Rights Reserved, ale rocznik nie pisze. Ale to z tej serii Soundwave. Music, music is good. Dobra, tak, jakieś porcelanowe. Ten niby, ale o nie, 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 pęknięty. Idzie na wystawkę, idzie na wystawkę i bieli, bieli. Co tu dalej mamy jeszcze? Pokażcie. To jest ładne, nie wiem co to jest. Taka salaterka. Ciekawa salaterka, powiedzcie mi, co to jest salaterka i co to jest ten Dodlejs cały. Trzy takie salaterki się ocaliły. Całe nie, ta jest, widzę, uszczerbiona. Widzicie, tutaj wtórne poszukiwania też pomagają. Także dwie salaterki, mówcie mi, jak coś widzicie, ale wszystko jest całe. Ja to szybko wam układałem w takie owoce. Nescafe, Nescafe. Te fajne są, najlepsze są te dwa puchary. Udało mi się ocalić aż dwa. Dwie takie. Nie wiem, czy to salatery, czy co to jest. Wy mi powiedzcie, co to może być. Ten. O, tutaj taki kielich, kurczę, kryształowy, czy ten. Fajny ten kielich jest. Szkoda, że więcej ich nie było do ocalenia. No. Ale co jeszcze, co jeszcze mamy? Zobaczcie sobie sami. Oglądajcie do woli. Zobaczcie, bo zaraz przejdziemy do talerzy. E, tutaj na, na tą Wratisławie to aż dwa, tak? Dwa są z Wratisławi, dwa. Trzeba uważać na te talerze, pełno porcelany tu jest. Co oni wyrzucili na te hasioki? Dwa z Wratisławi, takie fajne, mocne kieli, kielichy. E, dwa z Żołądkowej, <laughs> żeby było do pary. Para chyba piła, wiecie? <coughs> Ojeju, porcelana się wala wszędzie, kurczę. Masakra, ile oni wyrzucili porcelany, że aż pływamy w tym. A ten gwizdek to jest miedziany, taki gwizdek wyskoczył.
Oj, kurde. Ej, nie, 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 nie. Ten gwizdek wyskoczył, ale fajny, miedziany. Powiedzcie, czy to stary gwizdek, czy nowy, jak myślicie? Powiedzcie mi, czy to stary, czy nowy gwizdek. I dobra, zobaczcie z tego rzutu, tu, co tu jeszcze wyskoczyło, żebyście widzieli dokładnie i ocencie sami. Czy fajne znaleziska, salaterki, te ładne. Także tu wszystko już jest całe, eleganckie. Tego jeszcze muszę jeszcze, żeby to się nie zbiło, że ja żebym stanął, wam chcę pokazać. Bo to jest na przykład Lublana. Wiecie, to nie ma żartów. To nie ma żartów, to jest piękny kubek z Lublany taki. No właśnie. Fajny kubek z Lublany. Takie wzory, groszki takie. <laughs> Ciekawe. No, no właśnie, to jest Lublana na przykład, wiecie. A to, a to, a to, a to. Jest jakiś, patrzcie, Buffalo zero zero jeden R. Co to jest za sygnatura? Kto się zna na porcelanie i taki leci z kawą. Hm, fajny. No i dobra, takie znaleziska tutaj na górze są. Macie jeszcze rzut wykonany z tej perspektywy, polecę. Co oni wyrzucili na te polskie hasioki. Zobaczcie sami, czy coś wam się podoba, to mówcie. No, to jest tu egipski taki, kurczę, ten egipski, ten dzbanek. Z Egiptu on jest. A tu przejdźmy do talerzy. Nasze te widzieliście z dziwnymi orłami. Proszę, pomóżcie z tymi orłami, co to oznacza. E, tutaj tyle tułowic się przewala. Tułowice, tułowice, tułowice. Takie tułowice. Tu trzy z tymi ruch gwizdek, kurczę, że piasek nie. Tutaj trzy z takimi różami. Talerze. Tutaj dwa z takimi ptakami. Pewnie ciekawi was, jaka to porcelana. Ty, to jest Silesie, ale ubity. O, niestety ten ubity. Widzicie, trzeba patrzeć też, trzeba patrzeć też na spody. A ten? Calak. Dobra, mamy jedno chociaż na pamiątkę. Także mamy na pamiątkę jedno e, Silesię Veritable Porcelaine. E, wrocławska porcelana, Silesia. Ładna i dobrze. Nie będziemy, wie, tyle tych talerzyków takich wyskoczyło. To nasze, ten nasz, patera nasza. Tutaj takie talerzyki, różne, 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 że tak powiem, e, rozmiary. To piękne. To Lublana, to widzieliście, wszystko widzieliście. Wszystko już widzieliśmy, także tyle porcelany wrzucają na hasioki. To wszystko biorę, a to zostawiam na wystawkę. No i co? To też pakuję.
I lecimy, ludzicha, dalej, lecimy dalej, bo dzisiaj zbierają i trzeba jeszcze jakąś miejscówkę napotkać. Więc lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Ile oni tego wyrzucili na te hasioki? O kurka wojna ci. Jeszcze zobaczcie sobie. I lecimy. Patrzcie, co oni wyrzucają na polskie hasioki. Masakra. Artystycznie, no nie? Nie powiecie, że to nie jest artystycznie. No i co? No i kochani moi, obiecałem wam, że taką reklamówkę znalazłem. Rozpieczętowałem. Może będzie coś ciekawego. Patrzcie, jakieś szycie tu jest. To, co mówiłem w tamtym filmie o, o tym depozycie porcelany. Tam to spakowałem. Tu lecę dalej. Fajne etui. Zobaczmy, co w tej reklamowie się może kryć. Znaleziska. Zobaczmy sami. Co to, kurczę, jest zrobione? Co oni szyli? Jakiegoś trolla szyli fajnego. Ty, fajnego trolla szyli. Dobry im wyszedł. <clears throat> Ale nie tego szukamy. Kalendarz dwa tysiące dwudziesty czwarty. Cały. Bieli. Co jeszcze mamy? Biżu nie ma, nie ma biżu. Nie wiem, czy to będzie. Czy będzie, jak myślicie? Nie wiem, nie wiem, nie sprawdzałem. Czekałem naprawdę na was. Nic nie ma. Dalej. Okej. Termometr. Spoko. Bieri to. Bieri tuli. Bieri kalendarz. Lecimy dalej.